Kolejny odcinek i dzisiaj Wam pokażę, co ja przywiozłam z moich wakacji, jakie pamiątki. Tutaj już mam od razu na wstęp, nie musiałam nigdzie chodzić, muszle i serio to są prawdziwe. Najbardziej mnie zaciekawiła ta największa, bo z nią podobno niby się słucha. Jest. Tu jest coś, bo ja to... Co? Ej, oskamowali mnie. Dopiero teraz to zauważyłam. To jest nieprawdziwa. Tutaj zauważyłam, że to jest jakiś... To by miało inne stukanie. A. I tak to by było słychać szum morza, to ja nic nie słyszę. Coś tu. Nie wiem, ale jakiś jakby coś białego jest tam nasypane, nie wiem. Trochę dużo mam tych tutaj muszli. <laughs> Są takie. Mam rogi! A może kolczyki? Nie no. Kolczyków to ja nie noszę. Pamiętacie mój drugi, no, znaczy pierwszy kanał? To był wtedy, zaczekajcie, to napiszę na kartce, mam nadzieję, że pamiętacie o nim. To chyba były P, S, I, N, K, I, L, E, N, Y. Czy to prawda? Prawda. Sama prawda. Oj. <laughs> Wiecie, że kiedyś ja... Ciekawe, to jest też ładna muszla. Będzie z tego druga część oczywiście. Ta też mnie zaciekawiła. Ta. Czekaj.